Profesor, jakieś pytania? Ja piszę pytanie na czacie. Profesor dobrze, jeśli nie ma pytań, ja. Ja w czwartej klasie po tym jak sprzedałem moje mleko czekoladowe za złotówkę za złoty 50 mojemu koledze z klasy, interes kwitnie. Ja jak płacić podatki, jak kupić dom, jak budować kredyt, jak działa ubezpieczenie? Szkoła, ten duży żółty to słońce. Oceny nic nie znaczą, rodzice, to jest bezwartościowe. Nie wiem jak, ale użyłeś złego wzoru i otrzymałeś poprawną odpowiedź. Dodałam niemniej jednak do mojego eseju, żeby trochę podpicować. Kiedy egzamin wymaga od ciebie napisania swojego imienia, ale nie jesteś już pewien, kim jesteś. Kiedy odpoczywasz i planujesz odrobić pracę domową o 17:30, a po 5 minutach spoglądasz na zegarek i jest godzina 19:56. Ja robiący plany na czacie grupowym, wiedząc, że i tak się nie pojawię. Znajomość nazw 200 pierwiastków w układzie okresowym. Znajomość nazw 800 Pokemonów. Strażnik bramy piekielnej w mitologii greckiej. W Minecrafcie. Kiedy zamierzasz iść spać i przypominasz sobie, że masz pracę domową. Och, rozumiem. Podczas egzaminu. Co się stało z 90%, które obiecałeś sobie, że osiągniesz w tym roku akademickim? Znaleziono to w bibliotece uniwersyteckiej. Czy mogę oddać pracę, nie podając wszystkich źródeł? Nie. Nie zawsze będziesz miał kalkulatora w kieszeni, kłamliwi nauczyciele lat 90. Challenge, napisz w komentarzu, czy używasz kalkulatora. A teraz kopśnij lajka, byczku. Dzieci współpracują, aby stworzyć wieczną przerwę. Moja siostra robiła zdjęcia mojemu siostrzeńcowi w szkole, a ten mały chłopiec z tyłu wyglądał nieszczęśliwie. Ja idę do szkoły, gdy moi rodzice nie uwierzyli, że miałem zawał serca w żołądku. Moja znajomość tekstów muzycznych. Moja wiedza z matematyki. Ja 2 sekundy nauki, mój mózg hołkę pokus, teraz straciłeś koncentrację. Nauczyciel, co jest po 720? Ja 721. Nauczyciel, dlaczego więc napisałeś 1080? Panowie, z wielką przyjemnością informujemy, że moje egzaminy są skończone. Ja i chłopcy wchodzimy do szkoły, wiedząc, że całą noc graliśmy w gry wideo zamiast przygotowywać się do egzaminu. Ja próbujący skupić się na wykładzie o 9 rano.
Dzieci boją się sprawdzać swoje oceny, dorośli boją się sprawdzić swoje konto bankowe, studenci boją się sprawdzić oba. Ja ok, zamierzam być zorganizowany w tym roku szkolnym, ja 2 tygodnie później. Nauczyciel, ten test nie jest taki trudny, test, podaj nazwę jednego przedmiotu z tego obrazka. Kiedy introwertyk opowiada żart w klasie i wszyscy się śmieją. Projekt grupowy, mądre chłopaki, ja. Już nie mogę się doczekać dobrej zabawy latem, szkoła ruszyła ponownie. Ja po 2 godzinach snu kontra ja po 8 godzinach snu. Instrukcje nauczyciela. Praca studencka. CEO daje ludziom poczucie mocy, pieniądze, status, nauczyciel używający mojej pracy jako przykład. Gdybym dostawał grosz za każdym razem, gdy mówię, jutro zacznę pracę nad zadaniem. Biurka na początku roku szkolnego, ławki na koniec roku szkolnego. Nauczyciel, proszę wszystkich o włączenie kamer internetowych, ja dokładnie w tym momencie. Jem ptasie mleczko i oglądam memy. Praca szkolna, praca szkolna, gdyby nie miała tak dużo bezużytecznych informacji. Nauczyciel wybiera ciebie, nauczyciel, jaka jest odpowiedź? Ja, który znalazłem inną metodę, ale nadal otrzymałem tę samą odpowiedź, posłuchaj ty mały gnoju. Szkoła 1 godzina, 10 godzin oglądania filmów edukacyjnych na YouTube. Ucz się do testu, który jest jutro. Oglądaj TikToka przez następne 3 godziny. Kiedy czytasz na lekcji i ktoś mówi, czytaj głośniej, nie słyszę cię, jasne. Praca domowa, hehe. Oj. Ja po usłyszeniu, że mamy laboratorium komputerowe w szkole. Ja po zobaczeniu. Szkoła, przyjazd do domu, praca domowa. Szukam motywacji do podjęcia się zadań. Ja w domu. Ja w szkole. Ja po otwarciu dowolnego egzaminu i przeczytaniu pierwszego pytania. Och tak, ferie zimowe. Kiedy otrzymasz informację o odwołaniu zajęć, gdy już się przygotowałeś i jesteś w połowie drogi do wyjścia. Ja, natłok wiedzy, który opuszcza człowieka zaraz po egzaminie. Kiedy budzisz się o 11:50 i zdajesz sobie sprawę, że pracę domową musisz oddać o 11:59.
Kiedy opowiesz rodzicom dowcip i zamieni się on w wykład. Ja ok, to naprawdę ważne, będziesz chciał robić notatki, masz to, moi uczniowie, udaję, że coś piszę. Po 2 godzinach snu i rozpoczęciu zajęć o 6:30 rano, mając 8 godzin snu i rozpoczynając zajęcia o 6:30 rano. Profesor, słuchajcie, to duży projekt, więc nie czekajcie do ostatniego wieczoru, żeby zacząć, ja ostatniego wieczoru. Ja budzi się, ja proszę, nie bądź 7 rano, proszę nie bądź 7 rano, proszę nie bądź 7 rano, zegar 3 nad ranem, ja. Jeśli pójdę spać, mój wolny czas się skończy, a jutro się zacznie. Czasami życie zmusza cię do przerwania jednego projektu, aby rozpocząć inny. Zmuszę nauczyciela do opowiedzenia o swoim życiu, żebyśmy nie musieli pracować. Nauczyciel, kochają mnie. Ja mam tak wiele obowiązków, również ja. Ja w pełni przygotowany do egzaminu, pytanie numer 1. Na egzaminie dostajesz 23 punkty na 33. To najlepszy wynik w twojej klasie. Przeliczasz to na procent. Ja kiedy jest 6 rano w weekend? Ja kiedy jest 6 rano w tygodniu i czas do szkoły. Dziewięcioletni ja widzący literę w matematyce. 16-letnia ja widząca liczbę w matematyce. Tak wygląda teraz moje zdrowie psychiczne. Po ukończeniu szkoły chcę wieczorem pójść do domu mojego nauczyciela i być jak, nie spałem kurde przez was, wy też nie zaśniecie przeze mnie. Komputer automatycznie zapisuje plik, ja och, dzięki, gdzie to jest? Komputer, nie wiem człowieku. Ten moment, kiedy znajdziesz łatwe pytanie na egzaminie. Ja zaczynam ten semestr kontra 4 dni później, pierwszy wykład, drugi wykład, trzeci wykład, czwarty wykład. Kiedy uczysz się w szkole i ktoś nazywa cię głupim, dlatego tu jestem. Ja będę się uczyć o 11, mój zegar. Ja na początku roku akademickiego, miesiąc później. Szkoły, twoja praca musi mieć co najmniej 5 stron, prawdziwy świat, wyjaśnij mi to w 7 sekund albo wychodzę. Kolega z klasy przeklina, ja powiem nauczycielowi, on proszę nie, ja podnoszę rękę, żeby iść do łazienki. Dawaj następny filmik, byczku.